Dzień dobry widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Super... Yy, jak to było? Czekaj, nawet wam szczerze powiem, nie wiem, jak ta gra się nazywa. Yy, Water Park Simulator, tak mi się wydaje. Ale dobra, nieważne. Zaczynamy, musimy coś tu sprzątnąć. O Jezu, ile tego jest. Trzeba sobie ogólnie basen ogarnąć. Więc niszczymy to. Yy, I w ogóle ostatnio wrzuciłem filmik z yy, policji. I szukam takiej gry, która by się wam po prostu podobała. Yy, bo nie wiem, co byście chcieli, więc piszcie w komentarzach yy, pod shortsami. Najlepiej, bo szczerze mówiąc ja nie wiem, jak dać komentarze w filmach. Więc pod shortsami też mi możecie napisać, jak to się robi, no bo po prostu nie ogarniam. Yy, no fajnie było, jakbyście tak pomogli mi. Kurde, co ja zrobiłem. Jeszcze raz. No po prostu lepiej, no ale... No mówię, decyzja jest wasza. Yy, I piszcie właśnie, jaką chcecie grę, no bo... Szukam takiej jakiejś fajnej, piszcie, bo... Najlepiej było jakieś demo na razie stestować, bo... Po prostu nie mam tyle pieniędzy na takie gry. Yy, różne za trzysta złotych po prostu. Yy, no. Grałem też w demo już tą grę, znaczy ja już ją w ogóle prawie ukończyłem kiedyś, bo grałem sobie już dawno w tą grę, tak powiem szczerze. Yy, no i wróciłem do niej, bo jest jakiś upgrade i postanowiłem nagrać na o to, bo to jest serio fajna gra. Czy z tego będzie dużo odcinków, bo wciągnęła mnie, jak grałem w nią wcześniej. Więc no, mega spoko gierka. Dobra. Mam już tego dużo. Zaczynamy, pyk. I dobra. Trzeba tą. Yy, więc nie będzie tak, że będziecie musieli mi pisać na pewno, co ja mam robić w tej grze, bo już umiem. Znaczy, <laughs> miałem, miałem, musiałem poradniki wcześniej z tego mieć, bo nie ogarniałem aż tak. Ale no, no zacząłem ogarniać. I teraz bym chciał coś zobaczyć. Wiem, że oni mi każą coś innego robić, ale ja bym zobaczył sobie po prostu, co tu mamy nowego, bo... Dobra, mamy jakieś dekoracje nowe, mamy. Mamy zjeżdżalnie nowe i mamy basen nowe. Dobra, dobra. No fajnie, będziemy mieć co nagrywać. Spoko. Dobra, zbudujmy jakiś basen mały. Ym, dobra, pyk.
Możemy go tu sobie dać. O. Dobra, mamy to. Aha, nawet leżaka. Dobra, nie mogę. No, okej, spoko. Idziemy to teraz zbudować sobie. Jest git. Dobra. Yy, idę jeszcze ten śmieciek zabrać. <laughs> Chyba nie, normalnie park na trzy osoby. Ja ci kręcę. Dobra, dobra. Mam trzysta osiemnaście dolarów. To nie jest źle, nie jest źle. A i możecie też pisać, czy wolicie jakieś takie dłuższe filmy po trzydzieści minut, ale żeby ich było mniej, czy takie po piętnaście, ale będzie ich naprawdę więcej. No staram się jak najczęściej robić, bo wczoraj był, dzisiaj jest. No kiedy się będzie dało, to będę to robić. Aha, jeszcze trzeba basen na wodę napełnić w ogóle. Zapomniałem, ty. Ja. Dobra. Idziemy napełnić i otwieramy. A nie. Jeszcze mamy coś zbudować. Aha. Pyk jedna, pyk druga. Dobra. I dobrze, budujemy to. Tak jak mówię, ja już to miałem w sumie ukończone, ale uznałem, że nie będę robić tak nawet jakiejś kontynuacji. Tylko zaczniemy sobie po prostu od nowa, bo uznałem, że bez sensu tak inaczej. No i będziemy po prostu od nowa to robić, no i tyle, dobra. Czekamy na klientów. Ja to miałem w ogóle całe pomalowane tak ładnie. Mogę wam w sumie, yy, jak się uda, wkleić zdjęcie potem w filmiku. Wkleimy tu zdjęcie. O. Dobra. Okej. Proszę. Miałem tu wszystkich, dosłownie miałem taki park. Starałem się zrobić nawet lepszy. Ale nie wiem, no, był mega dobry. Ja miałem w to prawie codziennie dosłownie. No ale jeszcze wtedy nie miałem kanału i nie mogłem tego nagrywać. No ale się przeżyje. No dobra, szukamy teraz ludzi, którzy nie mają opasek. Typie! Ej! Gdzie ty? Czemu tu już jest tyle wody? Przecież... <laughs> Ja cię. No co tu się stało? Oni tu nawet nie szli. Nie no, gra mnie po prostu próbuje sprankować.
Dobra. I wycieramy. Pyk, pięknie. Kurczaki. Jak ja wyglądam w ogóle. No, no nie wytrzymam z tą grą. Tak wkurza właśnie, jak się tak dzieje. Mega to jest niefajne. Dobra. Lecimy. Co ty chcesz, jak są trzy osoby? Nie wejdziesz już przecież. Idź. A oni tak śmiesznie upadają, nie? To jest zarąbista gierka, ty. Ja. Mega fajna gra. I postaram się właśnie w tym filmie też dodać te yy, komentarze, jak mi się uda. Spróbuję coś znaleźć na YouTubie właśnie, jakieś poradnie, jak to zrobić, bo... Znaczy, na shortsach umiem, ale yy, no to nie umiem, no. Tak jak mówiłem. Zmienimy sobie postać, bo to nie wygląda to... O. No dobra, powiedzmy, że jest git. Idę już, posprzątam, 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 biegnę, biegnę. Nie no, jak my mało zarabiamy na razie. Co to jest w ogóle za kamera? Dobra. Czy możemy jakąś zjeżdżalnię? Możemy. Dobra. Tu sobie postawimy zjeżdżalnię. Dobra, pyk. Co pani tu leży? Co ta pani robi? Ta pani... Aha. Co te panie robią, nie? Ty mi to... Mm. <laughs> Chyba wstały. No dobrze. Jak już wstały, możemy zrobić strefę leżaków. My i tak ogólnie po stref- pozmieniamy te strefy, bo tu będzie, myślę, że... Przy... Tu bym dał, tak jak w tamtym parku, strefę dla dzieci. Tam gdzieś będzie ekstremalna. Yy, tu będzie taka zwykła, taka... Tu miałem plażę normalnie zrobioną. Takie coś zrobimy. Taka wypoczynkowa bardziej, o. Tak bym powiedział, więc ogólnie nie przyzwyczajcie się, że tu będzie tak brzydko, będzie mega luksusowo, no i kompletnie inaczej będzie to wyglądać, nie? Więc okej. Mamy już na siedem osób, więc idziemy obsługiwać klientów, tylko to oczyścimy.
Jak pani tam dawała graffiti. Już myślałem. Za dużo już grałem w grę i po prostu pamiętam, że tam graffiti robili, nie? I ta pani tam szła tak jakby, jakby chciała zrobić, dobra. Gdzie są ludzie? Ludzie, chodźcie. Ludzie, ludzie, chodźcie. <laughs> Ja. Ale żem powiedział. Dobra, idziemy wyczyścić zjeżdżalnię. Chyba się nie da, dobra. Co to? Nic? A naprawić mogę? Nie mogę. Nie wiem, czy w ogóle teraz można na taki poziom, <laughs> nie wiem. Zapomniałem, jak był kiedyś, dobra. sześć godzin senior flight pass. Proszę, niech pani idzie. No i dobra, dobra. Hmm. Znaczy jest no okej, szczerze mówiąc. W ogóle ja musiałem malować tak dach, ja wam pokażę, jak grałem w to już. Wchodziłem na tą kaczkę i tam skakałem na ten dach. Nie wiem, czy teraz to skoczę tam nawet. A, i w ogóle możecie też yy, powiedzieć, jaką chcecie nazwę. Znaczy, już tego nie zmieniły, ale jaką byście chcieli może kiedy indziej nazwę do jakiejś, na przykład jak będzie Supermarket Simulator, Supermarket Simulator, bo ogólnie nazwałem park Przyjdź i nie wyjdź. W sensie wiecie, o co chodzi chyba. No. Że się tu każdy utopi, yy, bo ten. Nie chciałem też zgapać od nazwy Utop się od twórcy yy, Screamiego. Yy, będzie w tym, w opisie yy, w filmiku. Dam link. Mega fajny ten. Od niego mam właśnie grę, jakby nie on, to bym nie miał gierki. Yy, właśnie głównie w sumie gram BeamNG Drive też mam, jak chcecie, to możecie pisać. Yy, przez niego mam tą grę w sumie też. No mega się nim inspiruję w sumie, yy, w sumie no. Dobra, ktoś przyszedł, nikt. Świetnie. O, ja zapomniałem, że tu mamy takie rzeczy. O kurde. <laughs> Czekaj, niech pani stoi, niech pani stoi. <laughs> O, co jest? Przepraszam. Nie no, po prostu uwielbiam tą grę. Uwielbiam. Dobra, wszystko. Hmm, czy my możemy też postawić toalety? Możemy, dobra. Abym mógł tu dać... Dobra.
Ktoś przyszedł, bo słyszałem, że jest dzwonek. Ale dobrze, biegniemy tam, biegniemy tam. Dobra, robimy inwestycje po prostu we wszystko, co się da. Więc świetnie. cztery godziny, slide pass, dobra. Masz to, bierz to. Dobra, co pani chce? cztery godziny, slide pass. Proszę. Proszę, proszę panią. Nie ma o co się bać, serio. To tylko się tu wejdzie i już się nigdy nie wyjdzie. No tam, nic złego, nie. Na spokojnie, na spokojnie. Dobra. Luzik, luzik. Czekajcie, sobie coś sprawdzę, bo w sumie nic nie nasze. Ja miałem myjkę tyle. To to... Co to jest? Dobra, przysięgam, że wcześniej tego nie było. Tak to... Okej. Porozmawiajmy z nim, porozmawiajmy z nim. Co pan chce? Aha, potem, no dobra. No dobra. Jak potem, to potem. Ja się z nim nie kłócę, on wygląda jak chory psychicznie. Uhu, ej, dobrze tam jest. Co się tam dzieje? Dobra, idziemy po ten mopa, mopa, mopa. Dobra, idę, biegnę szybko. Dobra, zmywaj to, zmywaj to, idź stąd, idź stąd, idź stąd, idź. Co tu się... Nie wiem, te bąbelki tak dziwnie wyglądały, że serio, nie wiedziałem co... U, na główkę, dobra. Jeszcze wcześniej się dało tylko na ten, na bombę. Fajne, fajne. Mhm. Dobra, idziemy. Kto tu zrobił gówno? Ja przepraszam, że ja się tak wyrażam, ale... No kto tu to zrobił, no? Ja cię... Panią też do wora. <laughs> Dobra widzowie, na dzisiaj to tyle. Żegnam was. Pa, pa.